Cześć, witajcie moi kochani. Miałem nie publikować, a jednak publikuję. Miałem wyjechać, ale nie wyjechałem. Więc co się stało, że jestem tu, gdzie jestem? A to za chwilę się przekonacie. No dobrze, jeżeli już zaczynamy, no to będę opowiadał o tym, co się wydarzyło tak naprawdę i co mnie skłoniło, żeby nagrać kolejny odcinek i umieścić go na swoim kanale. Przede wszystkim to czytania, które są przeznaczone na dzisiejszą niedzielę, ponieważ one bardzo dobrze przedstawiają, czym tak naprawdę jest ikona. Jeżeli nie czytaliście tych czytań, to one tutaj za chwilę się pojawią, kiedy będę o nich mówił. No dobrze, czyli teraz zaczniemy od pierwszego czytania i tutaj gdzieś z tej strony będzie odnośnik do tego czytania, będzie to, gdzie znajduje się on w Biblii. To jest też takie zadanie dla Was, by sięgnąć do tego fragmentu, a jeżeli nie, to do Biblii internetowej albo do czytań, które są przeznaczone na dzisiejszą niedzielę. Co chcę powiedzieć? To jest czytanie z księgi proroka Ezechiela. W tym czytaniu jest podane to, że tak naprawdę Bóg jest między nami. Tak jak to się odnosi do proroka, który jest w tym czytaniu, że prorok jest wśród ludu. I tak samo dla nas prorokiem, który był na ziemi, który jest tym, który jest naszym wzorem, jest Chrystus. I teraz o co chodzi, jakie to ma powiązanie z ikoną? No więc słuchajcie, największy problem chyba chrześcijan, tak naprawdę każdego człowieka, każdego z nas, a przede wszystkim mój problem, to jest mój problem na pewno, to jest taki, że ja zawsze zapominam o tym, że Bóg jest obecny.
Że Bóg jest obecny dzisiaj, tu, teraz, kiedy do Was mówię, kiedy nagrywam ten odcinek, On jest obecny. To nie jest ważne, czy ja wiem o tym, czy ja w danym momencie zdaję sobie z tego sprawę, czy pomyślę o tym nawet, czy wspomnę o tym, czy nie wiem, czy w danym momencie zwrócę się do Niego albo do Niego się nie zwrócę. To nie jest ważne. On jest. On jest teraz, jest zawsze. I myślę, że największym naszym problemem jest właśnie to, żeby sobie za każdego dnia sobie to przypominać i uzmysławiać sobie. I tak do mnie przemówiło to pierwsze czytanie. A teraz zapraszam na drugie. No dobrze, teraz to jest czytanie z listu świętego Pawła Apostoła. To też jest tutaj z tej strony, będzie odnośnik do Biblii, więc też zapraszam do tego, by sobie to poszukać i przeczytać. I teraz o co chodzi z tym czytaniem? Tam święty Paweł w tym czytaniu mówi takie znamienne słowa, że dany mi jest oścień dla ciała, który mnie prześladuje. To jest tak, ja tak mówię teraz swoimi słowami. I później Pan Bóg mówi do niego, że wystarczy ci mojej łaski, moc bowiem w słabości się doskonali. No i teraz o co chodzi? Chodzi o to, że każdy z nas, każdy człowiek na ziemi, każdy, kto wierzy i chce być wierny Bogu, wierny w tym, co robi, w tym, co myśli, w tym, co czyni, żeby tu była jedność, każdy z nas ma jakieś problemy. To nawet nieważne, czy to są problemy z samymi sobą, a to są różne problemy życiowe, problemy z rodziną, problemy z różnymi sytuacjami, które nam się przytrafiają w życiu. My się z tym nie godzimy najczęściej, bo to są czasami bardzo trudne sprawy i trudno jest nam to zaakceptować, że jest tak, a nie inaczej. My sobie planowaliśmy w ten sposób, wyszło zupełnie inaczej. No tak jak ja chociażby z tym, że nie będę <laughs> publikował, że zrobię sobie przerwę, że wyjadę, nie wyszło. Dlaczego? No być może dlatego, że teraz mówię do Was, bo uważam, że jest to ważne, żeby każdy z nas sobie zdał sprawę z tego, jak to jest ważne. To, co chcę powiedzieć właśnie. Moc bowiem słabości się doskonali. No więc chodzi o to, że Pan Bóg nam daje te wszystkie trudności i problemy. Po co? Dlatego, że On nas chce na wyłączność, byśmy się do Niego zwracali, byśmy mieli relację z Nim, byśmy Go prosili o pomoc, o wyjaśnienie. Ta miłość Jego jest tak wielka i tak zaborcza, że Po prostu, tak jak to powiedział do świętej Faustyny Kowalskiej, miłością swoją ścigam grzeszników. Więc to jest takie przełożenie na to, kim jest Pan Bóg. To jest niesamowity ojciec, niesamowity, jeżeli ty miałeś problem z ojcem, jeżeli ty masz problem z matką, jeżeli ty masz problem z kimkolwiek z rodziny, to Bóg jest odpowiedzią na to wszystko. To On jest tym, który łamie te wszystkie schematy, te wszystkie swoje problemy. Ty masz do Niego przyjść z tym, powiedz Mu o tym. On odpowie na to miłością. On cię przytuli, On cię przygarnie. Dla każdego jest otwarty i każdego chce przytulić do siebie samego. I On jest tu i teraz. On jest tu i teraz. On zawsze jest gotowy, by Tobie świadczyć, by Tobie służyć. I to jest drugie czytanie. Proste, prawda? Dobrze, moi drodzy, teraz ostatni akcent, a właściwie przedostatni jeszcze. Akcent związany z Ewangelią. To jest Ewangelia według świętego Marka i tu jest właśnie znów link. Zapraszam do niego. Słuchajcie, o co chodzi w tej Ewangelii, bo tytuł tej Ewangelii jest dosyć interesujący, ponieważ Jezus mówi, że nie może prorok być tak lekceważony w własnej ojczyźnie. O co chodzi? On tak naprawdę mówi o wierze. O wierze, że On jest Panem, że On może. Że my jesteśmy wierzący, ale tak naprawdę nie wierzymy. Że my znamy Chrystusa, bo On jest pośród nas, ale nie wiemy, że On tak naprawdę istnieje, że jest, że żyje pośród nas, że jest żywy. To, co też święta Faustyna mówiła w swoim dzienniczku, że ludzie do mnie przychodzą, jakbym był martwy. I mówiła o tych chwilach, kiedy przychodzimy do Niego podczas Komunii Świętej. Ludzie przychodzą do nas, jakbym był martwy, a On jest żywy. On czeka na ciebie. On cię pragnie. On pragnie napełnić twoje serce. Twoje serce sobą, tą miłością i miłosierdziem, byś wychodząc z kościoła mógł go rozdzielać innym. I teraz jak to się przekłada na ikonę? No to już wyjaśniam. Więc słuchajcie, to ma wszystko swój związek z ikoną. Jak to rozumieć? Już teraz właśnie wyjaśniam. I czym jest ikona tak naprawdę? Dlaczego jest? Po co jest ikona? No właśnie po to, żeby nam uświadamiać o Bożej obecności, że On jest, jest niezmienny.
Ta niezmienność, a więc te kanony, według których wykonuje się ikony, są właśnie po to, żeby pokazać, że Bóg jest niezmienny, że jest od wieków ten sam, że te obrazy, które są umieszczone na desce, są te same, są niezmienne od wieków. Tak jak Bóg jest niezmienny od wieków. Tak jak On trwa, tak jak On patrzy na ciebie. Te oczy często, które śledzą, które są tak zrobione, by jakby pokazać, że Bóg jest cały czas, cały czas tobą zainteresowany. On cię śledzi. On cały czas śledzi i wodzi za tobą wzrokiem. Ikona właśnie to przedstawia, to pokazuje, ale też pokazuje ci wieczność, taka jaka jest wieczność, pełna miłości, pełna radości, pełna pokoju i pełna szczęścia, pełna chwały, którym jest to, co obrazuje na ikonie złoto, którym jest otoczony święty. Takie przełożenie dzisiejsze czytania mają na ikonę. I myślę, że w takim duchu tą ikonę trzeba odczytywać. To jest pomoc. Dlaczego ta ikona jest taka ważna? Właśnie dlatego jest taka ważna, ponieważ pomaga nam pamiętać o tym i mieć to na uwadze, że Chrystus jest żywy, ta rzeczywistość jest żywa, jest dzisiaj, jest każdego dnia, kiedy wstajemy, kiedy kładziemy się spać, kiedy pracujemy. I o tym miał być ten dzisiejszy odcinek. By te wakacje były dla Was udane i pełne obecności Boga. Tego chciałbym Wam życzyć jeszcze przed swoimi wakacjami. Teraz naprawdę już wyjeżdżam, więc będzie to, myślę, że będzie trochę tej przerwy, o której mówiłem w poprzednim odcinku, ale mówię, też nigdy nie mówię stopy na 100%, bo zawsze coś się może wydarzyć. I co się wydarzy, to będziecie obserwować to na kanale. Oczywiście kliknijcie subskrypcję, oczywiście kliknijcie dzwoneczek, by być na bieżąco z nowymi filmami, to co się pojawi. To dzisiaj wszystko. Trzymajcie się z Bogiem i do zobaczenia, do usłyszenia gdzieś albo tu na kanale. Pozdrawiam z Bogiem. Pa!